Witamy panowie. Rozgryzłem mojego murzyna. Dlaczego klepie? Zaraz to opowiem. Pozdrawiam wszystkich, co oglądają. Panowie, ta samiczka wczoraj wróciła. Nie wiem, co jej się stało. Coś się stało jej w nogę. Myślałem, że przejdzie, ale nie przychodzi. Teraz mam lepiej do wyganiania. Nie ma już schowania żadnego. Mam trzy jasne. Panowie. Teraz powiększyłem troszkę. Zrobiłem tak jak było kiedyś. Wyrzuciłem ten regał, co tu był. I przyniosłem z kurnika daszki. Przykręciłem. I będzie troszkę lepiej. Zobaczcie, jak tu teraz wyszło. Zaczniemy zaraz sprzątać. Wszystkie cele, panowie, są zamknięte. Ale są nieposprzątane, ale są zamknięte. Dzisiaj tu jajko zniosła, panowie. Tam któraś, widzę, następna zniosła jajko. Strasznie mi jajka zaczęły nieść. Około pięćdziesięciu jajek, panowie, wyzbierałem, dlatego gołębie nie chcą. Zobaczcie. Wszystkie świeżutkie jajka, dlatego gołębie nie chcą latać koło domu, a na lotach zapieprzają. Za przeproszeniem. Tu jeszcze mam. U Budapesztów nie ma jajek z tego powodu, bo nie zdążą. Bo je gonię dwa razy dziennie i nie zdążą. Ale u Budapesztów też pozmieniam. Zaraz pogonimy murzyna, zacznę go wyrabiać. Musi teraz chodzić, nie ma takiej opcji. U Budapesztów też jest syf, wyrzucę ten regał, co tu stoi. Tu dam daszki i tu już zamknąłem trzy rządki. Ale one tu nie niosą jajek. Może jedno sporadycznie jajko. Tam może Rumunka, ale tu widzę już, tutaj robią gniazdo. Tu widzę robią gniazdo. Ale wyrzucimy, pozamykamy. Panowie, pusto w karmikach. Trochę ogarnąłem w tym gołębniku. Daszki poczyściłem, bo to z innego gołębnika przyniosłem od Oli, z kurnika. Bo tam chcę bażanty wrzucić. Dwie parki. Zaraz zgonimy. Gołębie teraz lepiej do wygonienia jest. Będzie lepiej do łapania. Światła popalimy im, żeby lepiej, żebyśmy widzieli. Dobra, panowie. Gołębniki są zamknięte. I spędzimy murzyna. Zobaczymy, jak to polata. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich. Dzięki za komentarze, panowie. A co do lotu wspólnego, będzie super lot, panowie. Będzie super lot. Coraz więcej hodowców. Podzwoniłem, o tu jeszcze wczorajsze jajko. Podzwoniłem wczoraj do hodowców. Już wam mówię, daję Leszek, daję Przemek, yy, prawdopodobnie Diabeł, da były kolega. Daję Rysiek Głowacki, daję taki Darek, yy, daję Bolek, daję Janek. No będzie z tysiąc dwieście gołębi może. Z tysiąc sto to na pewno.
Z tysiąc sto gołębi na pewno. O, te dwa jasne są bardzo fajne, łomżyńskie. Ale one pójdą na Olixa, panowie. Nie chcą chodzić i co zrobisz? Ale nie chcą chodzić, bo też miały jajko. Puściłem tego z ogonem, ktoś chciał, żebym go mu dał. Kolego, przyjedź, dostaniesz go. Bo to wysyłka się nie opłaca gołębia. Dam ci go w prezencie, ale go wypuściłem. Nie wiem, czyj to gołąb. Chodzi tam. Siądą i dopędzimy Budapeszta. Pocztowe dzisiaj ładnie zgoniłem. Zgoniłem, wypuściłem. Bardzo fajnie, szybko wchodzą. Tu na dniach, tak jak powiedziałem, czyścimy, sprzątamy. Już można sprzątać. Muszę czekać na firmę sprzątającą. Zobaczcie, jak zrobiłem. Jajka dam dla psów. Na sierść, dobra, otworzę im tylko ten. W karmikach, panowie, przed gonieniem musi być czysto. Nie może być. U Budapesztów też jest czysto, też zaraz zgonię Budapeszta. Dzisiaj go nie goniłem. A i wczoraj tam murzyna zamknąłem, bo sprzątałem wieczorem. Sprzątałem, zamykałem, musiałem. Tu mam te. Są bardzo dobre, panowie, bo są odwrotne. A znowu muszę pozmieniać sobie. A znowu te. Odwrotny jest rowek. I kał zostaje w tym rowku i trzeba, trzeba robić. A tutaj jest, że obcina, zobaczcie. Jest bardzo dobrze. Szuflady są wyciągane. Tutaj pachciach, pozamieniamy to. Będzie chodził murzyn. sto dwa jest murzyna prawdopodobnie. Dwóch brakuje, nie doszło. Czekamy tylko na bolkach, przelotuje parę sztuk. Coś tam daje bokiem. Coś tam daje bokiem. Paw fajnie stoi, niekiedy ogon już mu. Co go chcę nagrać, to nie mogę. Zobaczcie, nie ma gniazd, nie ma jajek, będą chodzić. Rozkminiłem je, o co chodzi. Ponad pięćdziesiąt jajek, to jak to one miały latać? To jest sam murzyn. Nie ma już żadnego dosiadu, wszystko z jasnych. Widzę, że te łomżyńskie też zaczęły chodzić. Jeden tylko, muszę go zaznaczyć, który to. Dam mu kropki, jak wymięknie, pójdzie do innego gołębnika. W kurniku mam tylko cztery gołębie, dwa stare, dwa młode.
I z drugiej strony mam chyba dwie sztuki. Kurnik jest już do czyszczenia, gniazda wszystkie odkręcam. Do sprzedania te gniazda już ktoś kolega ma kupić. Patrzę, czy sąsiad goni. Bo jest czwarta. Nie goni, pogoda ciężka. Dzisiaj nie gonił. Chyba że wysoko mu chodzą. Ale nie, nie chodzą. Wyrobimy murzyna, jeszcze zaskoczą murzyny. Ja też daję to jasne. Na lot nie wszystkie, ale z dwadzieścia wrzucę jasnych. Mam ich około pięćdziesięciu. Wszyscy się zgodzili na lotowania, panowie. Kto komu złapie, nagra film i są gołębie oddawane. Nie ma żadnego tam chowania, wykupywania. To jest tylko zabawa. Będzie ponad... Mi się wydaje, że ponad tysiąc postaram się ogarnąć gołębi. Leszek jeszcze nasz ze Świerkowej. Namówię go. Nie gadałem, ale on się zgodzi. Też pocztowe da. Ja przyjadę do Leszka, zabiorę je. Już dzwoniłem do kolegi, co jest w lotach pocztowych. Tam skarbnikiem albo prezesem. Przyrzepkę mi pożyczy, ale to jest na dwieście sztuk, to za mało. Koleżka przyjedzie i pomoże ładować. Przemek też da czterdzieści sztuk, trzydzieści. Kolega Rysiek Głowacki, Darek. Może diabła namówią, byłego mojego kolegę. On też da. On się nie będzie bał. Da, diabeł da, nie boi się. Diabeł ze stówę włoży. Będzie fajnie, wesoło. I tak jak mówię, gołębie będą połapane, ale będą pooddawane. Czekamy tylko na Bolka, bo ma sześćdziesiąt młodych. Co to jest za murzyn? Wybiega. Tam jakiś poszedł dołem murzyn. Tam siadł na dachu murzyn. Nie wiem, co to jest za murzyn, panowie. Już idzie do zlikwidowania. Przypilnujemy go. Nie może tak być. Nie ma już szans, szansy. Żaden, który siądzie na dach, jest wyniesiony. Albo to jest... Jo, ten z piórem, bo on słaby był. Może ta lata z tym, z tą nóżką. Ale gołębie, zobaczcie, wyrobione. Tylko nie chciały latać, bo miały jajka. Co ja mówię, co im jest? Wszystko mają. Na tacy podane, loty pięknie robią. Zasuwają, spadają z nieba. A koło domu lenie. Wyrobimy je, wyrobimy je, panowie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. A do Huberta dzwoniłem, chciałem dziesięć bocianów dla Janka. Przepraszam, dwadzieścia bocianów dla Janka, ale nie ma Hubert już bocianów. Może tam przemyśli. Pozdrawiam Huberta, jego narzeczoną. Tu jeszcze brałem jajka stąd.
Panowie, dopędzimy Budapeszta. Pauzę robię, dopędzę Budapeszta. Jestem, panowie, dopędziłem Budapeszta. A, to ta za złamaną tą, panowie. Widzieliście? E, wybaczymy jej. Coś nie tak, widzicie? Ich w gołębniku była innym i niech wchodzi. Kwarantannę muszę jej dać, L cztery. Dam ją do innego gołębnika. Ale tu widzę coś jeszcze. Jakiegoś gołąbka w kracie. Co to jest? A Rumunek. Tu skoczył. Rumunek skoczył, czarny. Poszedł. trzysta siedemdziesiąt gołębi. dwieście piętnaście i sto sześćdziesiąt. Dobre takie? To jest ile? trzysta. trzysta siedemdziesiąt pięć gdzieś. O, poleciał ten. A Budapeszty już spieprzają. Jasne, panowie dłużej chodzą. Jasne, dłużej chodzą. Zjeżdżają już jaśniaki. Ale trzymają się w stadzie. Tam zobaczcie, jak to teraz parę dni poganiam tego murzyna. Bo się lot szykuje, niech będą wiedziały, że razem chodzą. Trzeba wyrabiać. Dobra, panowie, spauzujemy. Dogramy, jak zaczyna kropić deszcz. No i z tych dwóch, trzech jasnych, dwa już chodzą, to tylko ta jedna, nie? Ale ona miała jajko, tu jest, łomżyńska.
Na gołębnikach nic nie ma. Kaczki jakieś lecą, ale to dla czarne dla Oli. Tu murzyny są, ale one myślą, że jeszcze na jajka mają iść. Dopiero dzisiaj, od wczoraj mają zamknięty. Tu coś jest? Jest ta murzynka. Rozwaloną ma nogę. Nie wiem, czy złamaną, czy przykręciła sobie. Możemy już sprzątać. Lot będzie piękny. Ponad tysiąc gołębi. Panowie. Kury mi trochę niosą się. Jedno, dwa dziennie jajek zbieram. Mało na osiem kur, ale młode. Też oszukali mnie z kurami. Twierdzili, że kury od razu się niosą. Dajcie spokój. Wszyscy kłamią. Aby tylko sprzedać. Guzik, prawda, nie niosą się. Coś tam latają. Dupy nie urywa, za przeproszeniem. Ale latają. trzysta siedemdziesiąt w powietrzu. Z tym moim dosiadem tutaj. Jasne, panowie. Dobra, damy pauzę, niech pochodzą jeszcze trochę, dogramy jeszcze. Się nie będzie długiego filmu. Niech pochodzą troszkę. Panowie, nie pozwoliłem usiąść. Ten dosiad poszedł wyżej. Zaraz się powinny złapać. Są. Ale Budapeszt jest szybszy. I murzyn dłużej chodzi, nie? Widzieliście? Budapeszt nie idzie w górę. Dobra, panowie, nie przedłużamy tego filmu. Mam trochę jeszcze pracy. Za dużo filmów też jest. Za długie filmy też są niedobre. Bo to się tylko niebo patrzy. Pokażemy teraz gołębie, jak wołamy je. Albo nie zejdą. Już klepią.
Pierwsza białolota, wyszwanczka. Murzyn duży chodził jasny. Tu jest parę jasnych i murzynów. One wiedzą, o co chodzi. Budapeszt nie słucha się. Budapeszt jest dziki. Ściągają murzyny, patrzę. Poczekamy, niech zejdą wszystkie. Może zejdą. Co krzyczysz? Kaczek, mandarynek, cytrynek, panowie, policzyłem, jest dwadzieścia na sto procent. Nie nasypałem im jedzenia. Obsadzę je. A jest tu murzynów parę. No ta banda, żeby tylko usiadła. A, tu jakiś pocztowy, zobaczcie, się wystraszyły. Mogą już nie usiąść te. Coś im już nie pasuje. Ale tam dwa murzyny widzę. Jeden spadł.
Co, Kseduś? Nie, już nie siądą. Ale jeszcze tam murzyny widzę dwa, to może zajdą. Tu już jeden odbija od nich. E, podnoszą się troszkę. Jakiś nadleciał i się wystraszyły. Dobra, panowie. Widzicie, nie chcą zejść. Idą w górę, podnoszą się. Tak wahają się w dół, w górę. Gołębie widzą na zaciągu. Powinny zejść. Nie, nie chcą. Dobra, panowie, trzymajcie kciuki, żeby nas się jak najwięcej uzbierało. Na razie mamy chyba z osiem osób. Będzie gołębi z tysiąc sto. W ciągu dwóch tygodni ten lot będzie. Może szybciej, ale i tak to będziemy robili na weekend. Ja postaram się dać dużo gołębi, naprawdę. Kolega mi przyjedzie, pomoże ładować. Odległość nie będę miał daleką, bo tu za tym kominem tam daleko, ale będzie ilość puszczona gołębi i gołębie zwariują trochę. I teraz muszę ganiać je razem, żeby się przyzwyczaiły. Przeliczyć, poskówkować. Jak wrócą, to będę liczył. I co złapiemy? Tak jak ja nagram. I, i gołębie zostaną oddane, odwiezione. Nie ma żadnego oszustwa, nie ma żadnego. To jest tylko zabawa. Dla was to robimy. Dla to, za to róbcie subskrypcję, dzwoneczek. Panowie, będą filmy ciekawsze. Nie będzie zawsze niebo nagrywane. Coś tam będzie opowiadane, coś tam będzie pokazywane. Teraz będę miał na dniach sprzątanie kurników, gołębników. Siądą teraz, teraz siądą panowie. I mówię, pisać komentarze, to się mi zwiększa oglądalność i aktywność. Tam mam dwa filmy nieodpisane komentarze, odpiszę. Obsadziłem je. Siadły gołębie, panowie. I teraz z kurnika je zgonię, zamknę i jest po oblocie. Jestem wolny na przykład. To jest właśnie zaciąg. Ten blacharz, wiem, który to jest. A ten z tym ogonem, nie wiem, czy on wrócił, czy nie. Czy w ogóle jest ten gołąb. Nie mam pojęcia. Dobra, pozdrawiamy. Gołębie są głodne. Idę im sypnę jedzenia troszkę.
dwadzieścia dwie minuty na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich, co oglądają jeszcze raz. Dzięki za komentarze. Do zobaczenia w następnych filmach. Tu się trochę rozsypało. Jest tych gołąbków. Dobra, do zobaczenia. Pozdro.